Zapraszam na film. Siemanko, witam was serdecznie dzisiaj na kanale. Na wstępie chciałbym powitać wszystkich ludzi, którzy subskrybują mój kanał, gdyż naprawdę dużo to dla mnie znaczy. Nie jest ich może jeszcze aż tylu, ilu bym chciał, żeby było, aczkolwiek bardzo serdecznie was pozdrawiam z tego miejsca. No i ogólnie też odnośnie tego, że długo mnie tutaj nie było na tym kanale, no to chciałbym powiedzieć, że filmy będą pojawiały się, no mam nadzieję, że w miarę regularnie. A dzisiaj zapraszam na dzisiejszy odcinek. Na dzisiejszy odcinek będzie o moich przewidywaniach na te Mistrzostwa Świata w Katarze. Jak już wiemy, Mistrzostwa Świata zbliżają się ogromnymi krokami, a więc wypadałoby tutaj taki filmik nagrać odnośnie moich przewidywań. Może na początek odnośnie grupy, odnośnie rozgrywek grupowych i chciałbym dzisiaj Was serdecznie zaprosić na takowy film. A więc lecimy z tematem. Zacznijmy więc od grupy A. W grupie A wydaje się, że sytuację mamy jasno określoną i że Holendrzy i zawodnicy z Senegalu zagrają w 1/8 finału, jednakże Mistrzostwa Świata rządzą się swoimi prawami. I dobrze wiemy, że tutaj Ekwadorczycy i Katarczycy też mogą namieszać. Jednakże mój typ to... no właśnie, Holandia czy Senegal? Osobiście uważam, że z pierwszego miejsca z tej grupy wyjdzie drużyna z Afryki. Dlatego, że Holendrzy czasami ostatnimi czasy wykazują się trochę niefrasobliwością pod polem karnym przeciwnika. A Senegal to drużyna, w której naprawdę są zawodnicy, którzy mają potencjał na grę na wysokim poziomie i na tym poziomie się naprawdę dobrze prezentują. No a więc osobiście uważam, że z pierwszego miejsca wychodzi Senegal, z drugiego Holandia, na trzecim miejscu rywalizację w grupie ukończy Katar, a na czwartym miejscu z Mistrzostwami Świata pożegna się drużyna z Ameryki Południowej, czyli oczywiście tutaj Ekwador. Grupa B. Anglia i Walia. I według mnie pomiędzy tymi dwoma drużynami rozegra się tak naprawdę walka o pierwsze miejsce w grupie.
Jeżeli Anglia poprawi swój styl gry w stosunku do Ligi Narodów, to myślę, że pomiędzy tymi dwoma drużynami odbędzie się walka o wyjście z grupy B. Natomiast jeżeli Anglicy zagrają tak przeciętnie, przeciętnie to ma powiedziane, tak słabo, tak tragicznie, jak w Lidze Narodów, to uważam, że z pierwszego miejsca wychodzi Walia niezmiennie i z drugiego miejsca wychodzi drużyna Stanów Zjednoczonych. Taka jest moja opinia. Dlatego, że Anglia w Lidze Narodów może oprócz tego meczu z Niemcami 3-3 wyglądała po prostu tragicznie. Te mecze z Włochami i te mecze z Węgrami udowodniły jedno, że to nie jest tak, że strykniesz sobie palcem i wygrywasz wszystko, tylko że trzeba się przyłożyć do każdego meczu. I Węgry w rankingu FIFA oni nie są wysoko, ale to jest naprawdę bardzo dobry przeciwnik. Myślę, że Węgry to jest drużyna, z której można wziąć przykład. Tak przynajmniej uważam. Przepraszam, ale po prostu ja się tą grupą naprawdę emocjonuję. Zrozumcie to. Proszę. Wiadomo, o którą grupę chodzi. Zrozumcie moje napady emocji. Tak jest! To grupa C, czyli grupa, w której Polska zmierzy się z Argentyną, Meksykiem i Arabią Saudyjską. A oczywiście Polska z tej grupy wyjdzie, a moje przewidywanie to oczywiście miejsce pierwsze. 2-1 Meksyk, 2-1 Arabia Saudyjska, 2-1 Argentyna. Wychodzimy najeść się z grupy i lecimy dalej. Oczywiście nie trzeba niczego innego opowiadać. Z drugiego miejsca wychodzi Argentyna, która pokonuje Meksykanów i drużynę z Arabii Saudyjskiej. Oczywiście ulegają nam po zaciętej walce i golu któregoś z naszych napastników w 90. minucie. I tak oto świetnie kończy się dla nas ta faza grupowa. Dziękuję serdecznie za omówienie tej jakże ciekawej grupy. A więc teraz grupa D. Francja, Australia, Dania, Tunezja. Według mnie, patrząc na ostatnie mecze Francji, to Dania wygra tą grupę. To jest drużyna zdeterminowana. Oni są w stanie zajść daleko. Jak na Euro pokazali, że mają naprawdę ambicje ogromne. A myślę, że stać ich na triumf nawet z Francją. A więc mój typ: Dania, Francja wychodzą. Ale Dania z pierwszego miejsca. Tak to właśnie jest.
A więc przechodzimy do grupy E, gdzie mamy bardzo ciekawą sytuację, dlatego że właściwie wszystkie z tych drużyn są według mnie w stanie sprawić niezłą niespodziankę. Dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej? No właśnie, Japonia to naprawdę dobra drużyna. Na mundialu w Rosji w 2018 roku wcale nie byli typowani jako zawodnicy, którzy są w stanie naprawdę, no powiedzmy, sprowadzić dużo kłopotów na inne drużyny ze światowego topu, aczkolwiek niewiele brakowało, a wyeliminowaliby Belgów w 1/8 finału. Poza tym wyszli z grupy, gdzie byli jeszcze Senegalczycy i Polacy. To świadczy oczywiście o ich całkiem wysokim poziomie. Według mnie czwarte miejsce w tej grupie zajmie Kostaryka. Oczywiście, według mnie oni też są w stanie sprawić niespodziankę, aczkolwiek osobiście uważam, że zakończą rywalizację w grupie na miejscu numer 4. Natomiast jeśli chodzi o Hiszpanię i Niemcy, osobiście uważam, że Niemcy są faworytami w tej grupie do zajęcia pierwszego miejsca, a walka o miejsce drugie będzie miała miejsce pomiędzy Japończykami a Hiszpanami. I według mnie, i może ta opinia być nieco kontrowersyjna, walkę tę wygra drużyna z Azji. A teraz pokażę Wam, co jem właśnie na obiad. Smaczne. Następna grupa to grupa F, gdzie mamy zespoły z Belgii, Kanady, Maroka i Chorwacji. Tutaj mamy taką grupę, w której sytuacja wydaje się być w miarę jasna, aczkolwiek pamiętajmy, to są Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Tutaj praktycznie nikt nie jest pewien wyjścia z grupy, a więc przeanalizujmy. Mamy Belgów, którzy na ostatnim mundialu zajęli trzecie miejsce, wygrywając w meczu o brąz z reprezentacją Anglii. Mamy Kanadę, która no dość sensacyjnie, że tak powiem, tutaj weszła na te mistrzostwa. Ten awans jest, no powiedzmy, no sensacją niejaką. Mamy drużynę z Afryki, jaką jest Maroko. No wiadomo, oni też zawsze są w stanie namieszać. Przecież pamiętamy mecz Maroka z Hiszpanią w roku 2018 i pamiętamy inne starcie Maroka w grupie. Oni wcale nie byli bezbronni i oni naprawdę są też piłkarzami, którzy naprawdę są w stanie zamieszać. I to sporo. A więc jeśli chodzi o Marokańczyków, to tyle, a jeśli chodzi o Chorwatów, No to właśnie według mnie walka o drugie miejsce odbędzie się pomiędzy Marokiem a Chorwacją. No i w tej walce, według mnie przynajmniej, skuteczny okaże się zespół z Chorwacji. Jeśli chodzi o Chorwację, to może komentarz krótki na temat. A więc chciałbym tutaj wtrącić jeszcze słówko, gdyż Chorwacja w 2018 roku wcale nie była w gronie faworytów do zdobycia drugiego miejsca. Wcale nie była w gronie faworytów. To tak jakoś wyszło, że oni naprawdę dobrą piłkę grali i tam zaszli dzięki swojej pracy, mimo tego, że wcale nie byli w tym gronie faworytów. No i to jest niejaka sensacja, ogólnie rzecz biorąc, aczkolwiek pamiętamy potem te ich mecze, na przykład mecz z Anglią, gdzie oni naprawdę dobrze grali. I tam pokonali wtedy Anglików po dogrywce. Pamiętam bramkę na wagę zwycięstwa dla drużyny z Chorwacji zdobył Mario Mandzukic. No a potem finał z Francją zawalczyli, brawo im za to, ale Francuzi okazali się być półkę wyżej i pokonali Chorwatów w stosunku 4-2. No i oczywiście jeszcze na sam koniec podsumowanie. Pierwsza Francja, a na drugim miejscu z grupy wychodzi Chorwacja. A więc lecimy do grupy G. Mamy tam Brazylię, Serbię, Szwajcarię i Kamerun. No właśnie. Też ciekawa grupa. A dlaczego? No bo w sumie Chorwacja to jest taki przeciwnik, który no wygrał bardzo dużo spotkań na mundialu w 2018 roku i nawet awansował do finału, a wcale nie był w tym gronie faworytów. Tak samo tutaj. Mamy tego jednego takiego z wyższej półki, tak samo jak w tamtej grupie mamy drużynę z Belgii, a tutaj mamy Serbię, mamy Szwajcarię. Szwajcaria na ostatnim mundialu dokonała rzeczy wydawałoby się niemożliwej. Oni wyeliminowali Francuzów w 1/8 finału. Cały piłkarski świat był zszokowany. Oni ich wyeliminowali. Ale w jakich okolicznościach? No właśnie. Francuzi prowadzili 3-1. Ale potem Seferović na 2-3 i potem jeszcze padła bramka na 3-3 dla Szwajcarii.
No więc właśnie. Dochodzi do dogrywki. A w dogrywce niby Francja jest lepsza, aczkolwiek Szwajcarom udaje się dotrwać do tych rzutów karnych. No i co się dzieje? No i okazuje się, że Kylian Mbappé nie wykorzystuje karnego, no i ma to swoje skutki, ponieważ tego karnego nie wykorzystał jako jedyny, a więc właśnie Francuzi, właśnie trójkolorowi, odpadają z imprezy już w 1/8 finału. Przypominam, że 2 lata wcześniej na mundialu w 2018 roku oni po prostu ten mundial wygrali, a więc sensacja ogólnie rzecz biorąc. A tutaj mamy jeszcze Serbię. No właśnie, Serbia. Tam gra kilku zawodników naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I myślę, że gdyby tak ogólnie popatrzeć tak ogólnie, to wszyscy grają na wysokim poziomie. Ale wyróżniają się tam właśnie Vlahović, Milinković-Savić i Kostić. To jest ta trójka z Ligi Włoskiej, to są naprawdę zawodnicy na światowym poziomie. Jeśli chodzi o Kamerun, oni też tutaj mogą namieszać. Nie lekceważyłbym ich na pewno. A tutaj osobiście finalnie obstawiam, że z pierwszego miejsca wychodzi faworyt do wygrania tego mundialu, przynajmniej ja tak uważam, czyli Brazylia. I z drugiego miejsca do 1/8 finału awansuje drużyna szwajcarska. No i ostatnia grupa, grupa H. Mamy tutaj Portugalię, Ganę, Urugwaj i Koreę Południową. No i tutaj przeanalizujemy sobie to na spokojnie. No właśnie, Portugalia, czyli Cristiano Ronaldo w akcji. Mamy Urugwaj, czyli Luisa Suareza w akcji. Mamy Koreę Południową, czyli Heung-min Son w akcji. No i mamy Ganę. A w Ganie jest kilku zawodników, może nie na tym poziomie co Ronaldo, aczkolwiek Gyasi, Partey i Kudus. Trzech według mnie najlepszych zawodników ganijskiego futbolu. I tej Gany też nie można zlekceważyć. Bo naprawdę oni potrafią sprawić ogromną niespodziankę na takich imprezach. A jeśli chodzi o Koreę Południową, no to oni już taką kiedyś niespodziankę też sprawili. Nie trzeba daleko zajrzeć. Ale wystarczy się cofniemy 4 lata do tyłu. No może 4 z kawałkiem. W grupie Niemcy kontra Korea Południowa. Niemcy dobijają się, dobijają się do tej bramki Koreańczyków. Nie ma, bez efektu. No i Niemcy się musieli odkryć i mecz kończy się wynikiem 2-0. A więc uważam, że Korei Południowej też nie można w żadnym stopniu, nawet najmniejszym, zlekceważyć. Jeśli chodzi o Urugwaj, bo o Urugwaju jeszcze nie wspomniałem zbyt wiele. Urugwaj, no właśnie.
Jest tam kilku zawodników, którzy grają w takich czołowych klubach europejskich. Ale no właśnie, na przykład Araujo jest kontuzjowany, nie? Wiem, że tutaj szukam wymówek, aczkolwiek no, absolutnie kibicem Urugwaju tutaj nie jestem. Ani też nie jestem krytykiem Urugwaju, jestem tutaj neutralny w tym wypadku. Mają Suareza, mają Cavaniego, mają według mnie aktualnie jednego z najlepszych środkowych pomocników na świecie, czyli gracza, który w Realu Madryt występuje na prawym skrzydle. Jestem ciekawy właśnie na jakiej pozycji on wystąpi na mundialu właśnie w barwach swojego kraju, czyli oczywiście Fede Valverde. Objawienie tego sezonu, oczywiście on już wcześniej też grał na wysokim poziomie, aczkolwiek według mnie w tym sezonie wzbił się na wyżyny swoich umiejętności. No więc to tyle o Urugwaju. No i jeszcze Araujo, nie? Araujo kontuzjowany, no niestety bardzo mi tego zawodnika szkoda, dlatego że mimo że kibicuję Realowi Madryt, no to uważam, że prezentował wysoki poziom i szkoda, że na ten Mistrzostwa Świata on nie pojedzie. Bardzo szkoda. Przechodzimy więc do ostatniej omawianej przeze mnie drużyny, jaką jest drużyna z Półwyspu Iberyjskiego, czyli oczywiście tutaj Portugalia. Portugalia, czyli klasa sama w sobie. Mam nadzieję, że pokażą naprawdę wiele, wiele, wiele świetnych kombinacji akcji i będzie można się świetnie bawić, oglądając tę drużynę w akcji. Cristiano Ronaldo, mam nadzieję, że pokaże swoje najlepsze oblicze. Poza tym João Cancelo, na niego też bardzo liczę. Osobiście drużyna portugalska należy do jednej z moich ulubionych, a więc oczywiście będę kibicować Portugalii, aczkolwiek wiadomo, że na pierwszym miejscu w sercu oczywiście, o ile z dobrej strony pokazuję, mamy Polskę, albo dobra, okej, wiadomo, o co chodzi. Polska do boju, wygrajmy ten mundial, wygrajmy całe Mistrzostwa Świata. Tak jak już mówię, tak też się stanie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, naprawdę bardzo mi miło, że mogłem wrócić do Was. No i oczywiście jakieś relacje z mundialu będą, a więc siemano!